Dzisiaj na biurku pojawiły się u mnie zegary. Są to zegary od Mercedesa W dwieście jedenaście. Problem dotyczy tego, że jest brak podświetlania tych tarcz białych, czyli nic nie widzimy w nocy, ile jedziemy kilometrów na godzinę. Jest to dosyć częsty problem w tych zegarach. Zaraz spróbujemy je rozebrać. To są takie zatrzaski. Już widać, były kiedyś rozbierane. Można paznokciem, można śrubokrętem. O, już mamy zdjęte. Teraz tak. Trzeba jeszcze będzie zdjąć tył. O, gdzieś tam jest też przy tutaj, tutaj na trzech zatrzaskach powinien wejść. Może na więcej? O, on jakoś tam się gdzieś trzyma. O, dobra. Już mamy ogołocone wszystko. Płytki mamy na wierzchu. Te tarcze, nie wiem dokładnie jak one się świecą, ale tutaj jest taka, jakby to można było powiedzieć, taka folia, taka taśma, jakiś flex z czymś świecącym. Tutaj są dosyć wysokie napięcie, chyba nad tu idzie. No tu jest takie specjalne złącze. Tu na tym złączu już widać, że się pojawiło jakieś niepokojące zdarzenie. <clears throat> Mianowicie jest wypalone, jest tu wypalone, zaraz może pokażę, jak to widać. No teraz będzie lepiej widać. Chodzi o to, że tu jest ten czarny punkcik, to się coś tutaj działo. Teraz to wyjmę. O. O. Tutaj nawet widać, że jest ten styk. No, są dwa styki. Mi chodzi o ten drugi. O ten, że jest taki przyciemniony. Coś się tutaj działo niedobrego. Trzeba będzie go po prostu wziąć i wyczyścić.
No. No dobra, już jest taki ładny złoty. Można było też go spróbować może jakimś pędzlem wyszczotkować. No dobra, on nie jest mocno wypalony. Przy okazji, jak tu jestem, warto te styki też podnieść. O, podgiąć je do góry. To robię igłą. No. Dobra. Jeszcze może ten. Teraz wrócimy do tej, do tej, do tej tutaj taśmy. No to jest ewidentnie widać. O, tutaj się coś działo. Jest taka czarna kropka w tym miejscu. Tak jakby wypalona. O, w tym miejscu dokładnie. O, w tym. Jakiś napylony grafit jest, czy coś tu jest. Trudno mi powiedzieć, co tu jest. Oni coś takiego zrobili. Ja postanowię, żeby to, żeby tu za dużo nie kombinować, to po prostu tą taśmę wepnę trochę płycej, czyli wypchnę ją do góry, żeby to było połączone tu w tym rejonie, gdzie nie jest, gdzie nie jest tak wypalony ten, ten styk. To może pomoże. Czyli wezmę tą taśmę trochę jakby wyżej ją wstawię. Ona tutaj, żeby ten styk nie trafiał dokładnie w to miejsce, tylko żeby był w innym miejscu. Trochę może ją tu wygnę, żeby ona się inaczej wyprofilowała. Tak myślę, żeby to tak zrobić. O. Żeby ona trafiała w inne miejsce na ten styk. W innym miejsce. Może teraz będzie dobrze. Ale widać, że usilnie chce być w tym samym miejscu, bo głębiej nie da rady. Tylko w tamtą stronę musimy wyjść. Tu jakiś klej jest. Gdzieś może ją tam podegnę do, do góry. O, teraz może. Teraz jest ewidentnie w innym miejscu. Wpięta. Nie wiem, czy to się tak zacisknie tylko już. Dobra. No teraz jest tutaj wyraźnie jest podniesiona w tym miejscu. Ta tasiemka na pewno jest trafiona w innym miejscu na ten styk.
Dobra. Zaraz zrobimy próbę, jak to się będzie zachowywać. No dobrze, teraz mamy tutaj to złącze jedno. Ja do tego złącza sobie mam takie tutaj dorobione kabelki. O. Tutaj w tym złączu pierwszy pin, pierwsze wyprowadzenie to jest masa. Później raz pierwsza masa, to później już czwarty jest zasilanie i szósty jest zasilanie, licząc od tej strony u góry. Dlatego ja tu sobie o takie wtyczki wkładam. Już gdzieś tam mamy jakichś głośników czy czegoś, nie wiem, czy one są. O. I pod ten biały przewód podłączę sobie minus z dwunastu voltów. O. Cyk, a plus podłączę pod te dwa, bo tu dwa plusy idą. Dobra, coś już tam się odze-, odezwało. Zobaczymy, co tu się dzieje. Coś tam się dzieje. Co ten zegarek stanął w dziwnej godzinie, on chyba powinien na dwunastej stanąć. Mi się wydaje. Nie wiem, ale to chyba nie ma znaczenia, na którym tam stanął. Zawsze można to skorygować. Teraz ładnie to widać. Wszystko. Tutaj mamy, o, widać, jak pięknie te tarcze teraz się świecą. Chodziło właśnie o podświetlenie tych białych tarcz, że one wtedy, jak jedziemy samochodem, nie widzimy cyferblatów, że tak powiem, czyli brak podświetlenia, można powiedzieć, cyferblatów, jeżeli byśmy to nazywali zegarkowo. Teraz cyferblaty się ładnie podświetlają. No i można to składać w odwrotnej kolejności. Piękny Mercedes W dwieście jedenaście. Czuję się, jakbym już w nim siedział. Chociaż to tylko zegar, tylko można powiedzieć licznik tego samochodu. Dobrze, odłączymy napięcie. Zegary gasną. Wyjmę wtyczki, które tutaj powkładałem. O, Ciach i ciach. Tutaj widzę, trochę się paproszków gdzieś różnych nasypało na te zegary. Warto to wszystko ładnie, delikatnie wyczyścić. Kierowca jadąc samochodem ich może i dostrzeże, a może i nie. Nie wiem. O. No. Można też się posłużyć. Tu mamy jakiś spray, sprężone powietrze. Dobra. W ogóle sprawy optyczne, wizualne wymagają sterylności, czystości. Co prawda to jest tylko Mercedes, ale mimo wszystko są różne przypadki. No mam znajomego, co mu do telewizora skorek wszedł do ekranu. Brzydko to wygląda, prawie na środku ekranu, pięćdziesiąt pięć cali telewizor. I wszedł robak i zdechł. I co teraz z nim? Hmm, to teraz tak. To jest to. To jest to. Coś to nie chce tam na swoje miejsce wskoczyć. Czemu? O! Nagle się zdecydowało, że skoczy i wskoczyło. Taka wersja, można powiedzieć, składania bezśrubkowa. Bardzo lubię, jak jest coś bez śrubek, więc nie trzeba kręcić za dużo. O. O. No jest gotowa. No można zrobić próbę, owszem, po złożeniu. Podłączę te wtyczki z powrotem. Zegary V D O to jest nawiązanie do Bizona. Tam też mamy zegary V D O. W ogóle V D O się specjalizuje w, chyba w licznikach rozmaitego typu. Raczej zegarów takich ściennych nie robią, ale liczniki jak najbardziej różne wskaźniki robią dla motoryzacji. No i znowu biały to masa, pierwszy z tej strony, te dwa niebieskie to plus. Coś tam już zaczyna tykać. Jakiś A B S się włączył. Pięknie się świecą te zegary, naprawdę miło popatrzeć.
S R S, A B S, niezapięte pasy, brak paliwa, no awaria silnika, ręczny chyba zaciągnięty, tu coś z wodą nie tak. No wiadomo, nie ma, nie ma samochodu, to wszystko zbaraniało. No to tyle z naprawy zegarów od E-klasy W dwieście jedenaście, takiego pięknego Mercedesa. Może ktoś takiego ma, to wie, jak to wygląda. Ten samochód robi naprawdę spore wrażenie. Dosyć taki już samochód się wydaje luksusowy, prestiżowy wręcz. O, W dwieście jedenaście V D O zegary. To jest wersja zegarów, jak widać, kilom-, kilometry na godzinę, czyli to jest wersja tak zwana europejska. Dlaczego o tym mówię? No tutaj mam na podorędziu jako przykład zegary. To są zegary w wersji, no tu mamy chyba amerykańskiej albo angielskiej, że mamy w milach tutaj podane tą prędkość na godzinę. No pozostałe sprawy są tak samo, chociaż tutaj mamy zegar razy sto, jeśli chodzi o obroty, a tam mamy razy tysiąc. Proszę bardzo. Razy tysiąc. Może razy tysiąc jest łatwiej odczytać niż razy sto, no bo mamy obroty. Tu mamy tysiąc, dwa tysiące, trzy tysiące, cztery tysiące, pięć tysięcy. Obroty na minutę tu mamy. Zegarek jest jedynie taki sam. No i te zegary analogicznie do tamtych się składa. Tylko że tutaj jako ciekawostkę powiem, że w tym gnieździe, o, niestety, ale mamy, znaczy niestety, stety, no, zegary nie, uży-, nie do użycia, ale mamy za to dobre styki. Nie jest nic wypalone, jak widać. Jest wszystko w świetnej kondycji. Teraz to może powiększę. O, widać, jak to pięknie wygląda. Jak ktoś będzie chciał przesunąć, y, tą taśmę, no to tą taśmę, w tej taśmie jest tutaj otworek prowadzący i trzeba tą taśmę po prostu rozciąć, bo inaczej się nie przesunie. Ona tu wchodzi dokładnie w swoje miejsce. Żeby przesunąć, trzeba rozciąć ją tutaj, tu gdzie jest ten, od, ten trzpionek i tutaj. I ona wtedy się przesunie do góry. Tu w tym przypadku widać, że styki są w stanie bardzo ładnym. Taśma jest niewypalona.
Nic, nie wiem dlaczego nie zrobili tutaj na tej taśmie złoconych styków, albo chociaż srebrzonych, tylko jakieś takie węglowe, czort wie co. Gdyby zrobili ze złota, to by na pewno tutaj się nic nie działo. No to taki słaby punkt tego licznika. Tu w tych flexach zrobili złote styki, ale no w tym zrobili jakieś dziadostwo. Nie wiem dlaczego taka technologia. Te zegary analogicznie je do tamtych sobie złożę. O. Cyk, cyk, cyk. Tutaj mamy z takim daszkiem zegary. Ładniejsze trochę można powiedzieć od tamtych. Nie wiem czemu tu jest ten dach. Aha, bo tu się da to wyjąć chyba. Albo nie? Nie wiem. Nie będę w to wnikał. Dobrze, teraz. No też tu można zrobić próbę. Podłączyć. Podłączyć tę, tę wtyczkę. Jak najbardziej. O. Dobra. Znowu biały przewód to jest minus, niebieskie to będą plusy. Biały z tej strony minus. O, dwanaście voltów. Już się tam widzę coś uaktywniło. Zgasimy światło. O, pięknie się zegary świecą. Naprawdę te cyferblaty się ślicznie świecą. Na dwunastej stanęło. Tutaj o dziwo mamy jakieś kilometry na godzinę, ale przebieg mamy w milach podany. siedem tysięcy dziewięćset czternaście. O, chyba mamy brak ładowania akumulatora. Wyświetlił się nam. Tu jeszcze jakieś problemy z A B S-ami, E S P, co i tak dalej. No wiadomo, nie ma samochodu. To co ma sama głow-, głowica powiedzieć o tym, co się dzieje w samochodzie, jak samochodu nie mamy. No to tyle. Tyle z dzisiejszej tutaj takiej naprawy. Może komuś się przyda, jak naprawić w prosty sposób podświetlenie właśnie tych cyferblatów w Mercedesie W dwieście jedenaście. Może w innych Mercedesach jest to podobnie zrobione. Nie wiem.